Jest mężczyzna, jest kobieta i mają za sobą pewne jakości rodowe. Kiedy spotykają się, to spotykają się po to, żeby uzupełnić te braki. Bardzo często tak jest. Te, te jakości, które brakują w jednej rodzinie, są uzupełniane albo często nadmiarowe w tej drugiej rodzinie i na odwrót. Kiedy się rozstają, są bogatsi o te jakości. I kiedy jesteśmy w kolejnych związkach, gdzie mój partner czy partnerka e, mają za sobą już jakieś związki, to gdyby nie ci ich byli partnerzy, żony, byłe żony, byłe partnerki, to ja bym nie spotkał się z tą swoją partnerką czy partnerem. Bo on nie byłby taki, bo jest bogatszy o tamto, czy bogatsza o tamto. Dlatego teraz możemy kłaniać się tym poprzednim partnerom, partnerkom za to, że dzięki właściwie nim jestem z tą swoją żoną czy mężem.